Donald Tusk już myśli o przyszłorocznych wyborach parlamentarnych i powoli się do nich przygotowuje. Jednym z wariantów na utrzymanie władzy jest Jerzy Owsiak, szef Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Po co Tuskowi Owsiak? O tym w najnowszym wideokomentarzu. Karol Gac. Zapraszam. Na początku jednak krótkie podziękowanie dla Państwa za to, że subskrybujecie mój kanał, za to, że komentujecie moje materiały, a także, że dajecie łapki w górę. sto tysięcy subskrypcji już tuż, tuż. Wspólnie osiągniemy ten cel, a ja zachęcam wszystkich Państwa, którzy tego jeszcze nie zrobili, aby zasubskrybowali mój kanał, aby kliknęli w dzwoneczek, za co z góry Państwu serdecznie dziękuję. Ale proszę też o wsparcie dla innych konserwatywnych twórców i kanałów, bo im więcej takich miejsc w polskim YouTubie, tym po prostu lepiej dla nas wszystkich. Poniedziałkowy poranek, nowy tydzień i witam Państwa bardzo ciekawymi informacjami pomieszanymi z plotkami, bo od plotki wyjdę, za co z góry uprzedzam, że pojawiła się plotka, którą potwierdziłem w kilku miejscach. Ona krąży po niektórych redakcjach, krąży po kuluarach sejmowych. Kto nie chce słuchać tej części, może sobie trochę przewinąć, ale zachęcam, bo to będzie punkt wyjścia do innych rozważań politycznych. W myśl tej plotki Jerzy Owsiak, szef Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, miałby wejść do polityki. Miałby stworzyć jakiś ruch, partię polityczną, która oczywiście byłaby podobna do tych, które znamy z przeszłości, a jej prawdziwym celem byłoby utrzymanie władzy Donalda Tuska. Czy ten plan się ziści? O tym się oczywiście przekonamy, czy Jerzy Owsiak wejdzie do polityki. Ale plotki, informacje o tym, że ktoś nowy wejdzie do polityki, przybierają na sile. Oczywiście, jak zawsze w każdych plotkach, zapewne i w tych tkwi ziarno prawdy. Mówi się na przykład o Rafale Brzosce, twórcy InPostu. Mówi się także o kilku innych znaczących nazwiskach. Ale cel miałby być jeden, czyli utrzymanie władzy przez Donalda Tuska. I tu przechodzimy do tej części politycznej. Bo dzisiejsze sondaże, wbrew temu, co deklaruje premier Donald Tusk i jego akolici, wcale nie są dla niego korzystne. To oczywiście nie znaczy, że one są od razu bardzo korzystne dla opozycji, dla Prawa i Sprawiedliwości, albo że dojdzie tak szybko do zmiany władzy. Nie, bo scenariuszy może być naprawdę wiele. Ale jeżeli przeanalizujemy ostatnie sondaże z ostatnich miesięcy, to widać bardzo wyraźną tendencję. Koalicja Obywatelska jest pierwsza po skonsumowaniu swoich koalicjantów. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt i Polskie Stronnictwo Ludowe ocierają się gdzieś o jeden, dwa, trzy procent poparcia.
No i Lewica, która czasem przekracza próg wyborczy, a czasem nie. Drugie miejsce dla Prawa i Sprawiedliwości, z jakąś tam stratą do Koalicji Obywatelskiej, czasem mniejszą, czasem większą, a potem Konfederacja Wolności i Niepodległość, na ogół w większości sondaży, i Konfederacja Korony Polskiej Grzegorza Brauna. I według większości sondaży tak wyglądałby Sejm, gdyby wybory oczywiście odbyły się teraz. Po pierwsze, tu trzeba powiedzieć o kilku zastrzeżeniach. No, do wyborów ponad półtora roku. Bo właściwie, no, nie chcę powiedzieć, że dwa lata, no ale jesienią przyszłego roku. To jest naprawdę szmat czasu. Wydarzyć się może absolutnie wszystko. Oczywiście po drugie, trzeba podchodzić z pewnym dystansem do sondaży. No ale jeżeli przełożyć by te sondaże na mandaty, to nagle by się okazało, że Donald Tusk mógłby nie utrzymać władzy. Oczywiście byłaby szansa na to, żeby ją utrzymał, no bo można sobie wyobrazić różne scenariusze, konfiguracje, próbę przeciągnięcia na swoją stronę poszczególnych polityków albo, nie wiem, części Konfederacji. No naprawdę, można tutaj snuć i długo o tym opowiadać. Ale w związku z tym powstała myśl u Donalda Tuska, także jego najbliższego otoczenia, że przydałby się ktoś, kto odegrałby rolę trzeciej drogi z wyborów parlamentarnych dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Kogoś, kto przyciągnąłby wyborców sfrustrowanych, zawiedzionych, niezdecydowanych, a być może jeszcze takich, którzy na przykład nie głosowali wcześniej. Choć trudno sobie to wyobrazić, biorąc pod uwagę rekordową frekwencję z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Kogoś, kto oczywiście mówiłby, że jest nowy, świeży w polityce, że trzeba coś zmienić, że dość już tego, co jest, że dość tych partii i tak dalej, i tak dalej. Kogoś, kto zagospodarowałby część emocji społecznych. Bo część oczywiście zagospodarowuje na przykład Grzegorz Braun. I to coraz wyraźniej. Ale część wyborców na Brauna nigdy nie zagłosuje. A na jakąś nową trzecią drogę? A i owszem. Mówię oczywiście o tych, którzy głosowali do tej pory na partie rządzące. No i w związku z tym powstał pomysł, by wykreować coś nowego, by stworzyć coś nowego. Najlepiej, by na czele takiego ruchu, takiej partii stanął ktoś rozpoznawalny. No i tu pojawił się Jerzy Owsiak. No bo Jerzy Owsiak od lat prowadzi swoją Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Dla większości Polaków, mówię o tej oczywiście statystycznej części, kojarzy się tylko dobrze, pomaga dzieciom, jest znany, akcje charytatywne i tak dalej, i tak dalej. No, Jerzy Owsiak, co doskonale Państwo wiedzą, od zawsze był częścią systemu. I za poprzedniego ustroju, choć udawał, że nie i udawał, że jest takim powiewem świeżości, i tym bardziej za tego systemu w trzeciej R P.
A już skrajne zaangażowanie polityczne jego miało miejsce przed wyborami w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Pamiętamy te wiece Koalicji Obywatelskiej, gdy Jerzy Owsiak tam występował u boku Donalda Tuska, gdy zagrzewał do boju. Pamiętamy akcję z billboardami, która zniesmaczyła bardzo wiele osób. Te billboardy, które miały wielki napis Pokonajmy zło i mały dopisek drobnym druczkiem, że chodzi o sepsę. No więc krótko mówiąc, Jerzy Owsiak przyczynił się w jakiejś części do zmiany władzy, czego Jerzy Owsiak nie ukrywa. I o czym Jerzy Owsiak mówi z dumą, bo nawet teraz, przy okazji kolejnego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, mówił z dumą, że cieszy się, że pokonali to, że pokonaliśmy to zło, że doszło do zmiany władzy. Więc to dla Jerzego Owsiaka w jakimś stopniu byłoby naturalne. Zwłaszcza, że pojawia się coraz więcej pytań, wątpliwości wokół jego fundacji, wokół jego finansów i tak dalej. Więc w interesie Jerzego Owsiaka jest także to, żeby ta władza, obecna władza się utrzymała, bo włos z głowy mu nie spadnie. Gdyby władza się zmieniła, no to przynajmniej zawsze jest ryzyko, że coś mogłoby się wydarzyć. Ale pytanie, czy oczywiście Jerzy Owsiak do tej polityki będzie chciał wejść, czy, no kto wie, może będzie zmuszony. Ale nawet jeżeli nie Jerzy Owsiak, no to może ktoś inny. Ktoś, kto właśnie będzie umiał zagospodarować te emocje, te nastroje, tak żeby przyciągnąć do siebie wyborców. No, tu mówi się potocznie o tym, że kiejkuty nie śpią i być może będą kreować sobie taką osobę czy taką partię. Jeżeli prześledzimy to, co działo się w polskiej polityce na przestrzeni ostatnich lat, no to takich przykładów już jest kilka. Mieliśmy Nowoczesną Ryszarda Petru, która mało kto już pamięta, powstawała oficjalnie w kontrze do Platformy Obywatelskiej, na bazie sprzeciwu, niezadowolenia. Jak skończyła Nowoczesna? Doskonale pamiętamy, wchłonięta przez Koalicję Obywatelską, przez Platformę Obywatelską. Mieliśmy partię Janusza Palikota, który był taką koncesjonowaną opozycją w stosunku do Platformy, ale oczywiście zawsze wyciągał rękę, rękę i zawsze pomagał Platformie Obywatelskiej i Donaldowi Tuskowi. Mieliśmy wreszcie Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni, która, kto wie, być może niedługo wyda ostatnie tchnienie, ale której rola była łudząco podobna do tych przed chwilą wymienionych formacji. Powstała Trzecia Droga przy wyborach parlamentarnych, wykręciła naprawdę bardzo dobry wynik i Trzecia Droga okazała się trzecią nogą Donalda Tuska, która otworzyła mu drogę do władzy. No więc pytanie, czy wyborcy Polacy nabiorą się na ten numer po raz kolejny. Niezależnie od tego, czy na czele nowej formacji ruchu stanie Jerzy Owsiak, czy ktokolwiek inny, to cel będzie ten sam. Utrzymać władzę, tak by nic się nie zmieniło. Utrzymać władzę oczywiście przez Donalda Tuska. Ja jak zawsze czekam na Państwa komentarze. Proszę pisać, proszę komentować, proszę Dać znać, co Państwo sądzą na temat tej koncepcji, na temat tego, o czym mówiłem przed chwilą. Czy Państwa zdaniem wyborcy jeszcze się na to nabiorą? A może zbyt optymistycznie zakładamy, że nie? Karol Gac, kłaniam się nisko.